W czwartek, trzydziestego pierwszego marca, tuż przed godziną ósmą rano, na trasie Sokołów Podlaski – Kosów Lacki, niedaleko miejscowości Emilianów, doszło do groźnego zderzenia pojazdów. Kierujący audi, dwudziestoletni mieszkaniec gminy Ceranów, po wyjechaniu z łuku drogi, stracił panowanie nad pojazdem i zjeżdżając na lewy pas, zderzył się z jadącym z przeciwnego kierunku fiatem Ducato. Tylko trzeźwość kierowcy busa, który zjechał na pobocze i do rowu, spowodowała, że skutki zderzenia nie były tak groźne. Jednak siła uderzenia była i tak bardzo duża. W obu pojazdach urwane zostały koła i elementy zawieszenia. Do szpitala karetki pogotowia zabrały dwóch kierujących i dwie osiemnasto- i dziewiętnastoletnie pasażerki audi. Droga w miejscu wypadku była częściowo zablokowana, pojazdy kierowane były objazdami. Policjanci sprawdzili stan trzeźwości kierujących. Obaj mężczyźni byli trzeźwi. W chwili wypadku jezdnia była mokra. Połączenie tych warunków na drodze i prędkości dało nieciekawy efekt. Policjanci apelują o rozważną jazdę. Pamiętajmy, że nawet chwila nieuwagi może doprowadzić do tragedii.